Widzę z strony Golemus i właśnie słuchajcie, ostatni odcinek był wczoraj, ale minęły u nas tak naprawdę dwa dni. W ogóle słuchajcie, wczoraj sobie wyremontował kuchnię. Właśnie widzę, tutaj też u mnie był chyba lekki, lekki remont. I dodaliśmy, słuchajcie, takie fajne rowerki. Właśnie każdy ma swój rowerek. A, idę do czarnego. Mhm. Robił się. O czarny.
O Boże, kto to idzie?
Chcę zrobić mojego pianka.
O Boże. Nie ma go.
Juuu! Jeju, ale nie płacz. Ej, czemu ty masz jakiś inny domek?
Nie wiem.
Wow, ale kuchnia. Ej, no ale gdzie ty poszedłeś? I musimy zrobić, kurde, te. Misję dzisiaj mamy. Halo!
No, ale jaką?
Musimy iść do sklepu z zabawkami.
O, to dobra, to idę.
A teraz idziemy.
To poczekaj, wyciągnę z lodówki mój rowerek.
Czekaj, chodź, chodź do mojego ogródku na chwilę. Ja będę działała na moim ogródku. Zostawcie lajka i subika, słuchaj. Bo naprawdę dzisiaj będzie grubo. Okej. Eee... Dobra, ja muszę... Oj. Tam się nie da przejść. O. Tu jest Hektor, w ogóle... O, ogródek jest nowy. Właśnie taki fajny. I tu mam taką łódeczkę. Dobra, ale gdzie jest czarny? Czarny, no chodź.
Tu jestem. Tylko chodź, zobaczę, zobaczyć.
O.
Bo mi się nie chce rowerek wypakować.
Co to jest? No to spróbuj jakoś. E, nie wiem.
Dobra, to idziemy.
E, chodź.
Może to przez tą lodówkę się tak popsuło.
Patrz, patrz, patrz. Trzy, cztery.
A to? Eee, zamknąłem cię, dobra.
Ej, chodź. Tu jest mój sej.
Ju, ojojo!
Mamy pieniążki.
Ile złota!
Mamy pieniążki na zabawki. Ej, nie zabieraj!
Dobra, to weźmy na zabawki. Ja,
Zabierzemy stak, no ale stak tylko.
ja, ja wziąłem tak.
Dobra, to chodź.
Dobra, idziemy na zabawki.
Dobra, ja pojadę rowerkiem, a ty po... no, ja pojadę skuterem. A ty pojedź moim rowerkiem.
Dobrze. Coś się popsuło. Proszę się... A ja nie mogę nim jeździć!
A to nie ma paliwa. Ojejku, ale pada deszczyk, słuchajcie. Słuchajcie, trzy, dwa, jeden. Już nie ma już deszczu. O, czarny. Naprawił ci się rowerek.
Tak.
Dobra, mój nie działa.
Mam fajny rowerek, mam fajny rowerek.
Więc idę na piechotę. O kurde, strzela, kto to? O matko. Dobra, tam jest znowu otwarty sklep z zabawkami. Musimy jakoś do niego dojść.
No fajny rowerek, no fajny rowerek.
Patrz, ten rowerek łazi. Jaki, jaki dzieciak.
O, nie!
O, toys!
No fajny rowerek.
Co to oznacza toys po polsku?
To chyba znaczy to i to i.
A, balony. Ale nie mam tej kasy mojej, a ty, ty ją masz. Uuu, wszystkie zabawki za dwadzieścia dolarów. Fajne.
Ale fajny.
Jak, e, o, to jest ten z takich kucyków, ja go znam. Discord. O, ja chyba sobie kupię tą krówkę, bo jest ładna.
Ja biorę go, ją biorę, biorę go, go biorę, go, go.
No, ale jeszcze u góry są, jeszcze u góry są.
A dobra, to tutaj już przestanę, to pójdziemy do góry.
O kurde, to jest fajne, ale za stówę. A ja go mam w domku.
O, ja go wezmę.
Ej, ty, nie mamy tyle.
Nie chcesz?
Może mamy tylko stak.
Nie, ja mam więcej.
A czemu ty mi zabrałeś? Dobra, daj mi jeszcze dwadzieścia dolarów na krówkę moją.
A ja mam tyle zabawek. Albo dobra, ja wezmę tylko jedną i wszystkie odłożę inne. Wezmę tą. Masz, weź.
Kasa, kasa, kasa.
Masz, proszę. Tylko że ja nie umiem liczyć.
Dobra.
Mam nadzieję, że dobrze dałem.
Ja to tu chyba, albo nie, o może do tych zabawek, bo nie ma nikogo w kasie. Ej, nie chodź, bo to jest kasa!
A! A jak to się wkłada?
No do toysów im włóż. Ej, ale może patrz, możemy popatrzeć, co tu pisze. Ale nie, lepiej nie, bo są kamery chyba tu.
Dobra, to idziemy już.
Teraz wracamy.
Ja wziąłem taką zabawkę.
Ja taką, napiszcie sobie, kto ma lepszą. Ja myślę, że moja jest lepsza.
Ja myślę, że moja... O, tak, rowerek!
Możesz na nim jechać.
No fajny rowerek.
Ej! Poznajecie ten dom?
A co to za dom?
Ja nie poznaję, serio. Jak poznajecie, to napiszcie.
Nie.
O, chodź. Wracamy do domku.
No fajny rowerek, którędy to?
To gdzie jest mój dom teraz? Ja chyba zejdę metrem.
A ja jadę tamtędy.
Dlaczego to będzie szybszy? Ja już jestem.
Aha, a ja gdzieś się zgubiłem.
O nie. No dobra, jak go nie ma, to sobie sprawdźmy skrzynkę na listę. O! Jakaś nowa informacja. Oferta mieszkania, dom rodzinny, do, dwupiętrowy, cena milion dolarów? O kurde. Ulica Minecraftowa szesnaście. Ej, to jest Minecraftowa... Nie, to jest Minecraftowa siedemnaście, czy to jest Minecraftowa szesnaście? I to jest pewnie ten dom, ale no nie wygląda, jakby był na sprzedaż. Żeby tam dojść, czarny, muszę powiedzieć, może zobaczymy.
Hmm.
No gdzie jest czarny? Czarny, gdzie jesteś? Ale słuchajcie, zobaczymy tego, zobaczymy te mieszkanie zaraz, ale chodźmy sobie najpierw sobie coś zjeść.
Czy...
Bo jestem głodny.
Golemuś!
Ojejku.
Golemuś!
Cicho, ja idę sobie zamówić coś.
Nie!
Albo zrobić coś.
Golemuś! Ja się zgubiłem!
Dobra, zrobiłem sobie takie burgerki, ale je sobie zjem później, one bardzo ładnie wyglądają. E, ale sobie teraz zjem jabłuszko, bo wiem.
Golemuś! Wiesz, wiesz jak ja daleko byłem?
Tak.
Ja idę się przespać.
Czarny, nie, nie idę spać, bo idziemy zobaczyć ofertę mieszkania. Zobacz sobie tą informację.
Ale my nie mamy kasy.
No zobacz sobie to.
Okej.
Dobra, czarny, czarny, przeczytaj tą ofertę, to, to, przeczytaj tą ofertę.
Oferta mieszkania. Dom rodzinny. Dwupiętrowy. Cena. I to jakieś dwie kropki są. Jeden, zero, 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 C, ul, kropka, Minecraftowa, szesnaście.
Naucz się czytać.
Ja nie umiem w ten, w anielski.
Dobra, dawaj to. Idziemy zobaczyć ten dom.
Okej, masz.
Może burgery do lodówki, jabłuszko, a jabłuszko sobie wezmę. Dobra, idziemy zobaczyć ten domek. Chodź. Idziemy metrem.
Metrem? A to, ja nie wiem, czy my tak możemy, bo my tu nie mieszkamy.
Bo my mieszkamy tu. Gdzie jest ten domek?
Nie no, to są, a no,
O, to jest to! Dobra. Oferta nieaktualna. Aha. A czemu?
jak to?
Ktoś tak szybko kupił?
Ale nie, ja nie
Dobra, znowu deszcz, trzy, cztery. I już nie ma deszczu. Dobra. Ojejku. No czarny, a może tu podglądamy coś, bo to niemożliwe, żeby ktoś tak szybko kupił za milion dolarów domek.
mm, czekaj, ja mam mapę i patrzę.
Co to jest?
Dobra, idę.
A nie, nie wchodź do środka! Patrzyłem przez okno, no to jest kogoś dom.
O Jezu.
No.
No to.
A co to jest takie dziwne? Czekaj.
Ja chcę wejść.
A co są za zdjęcia tam? Ej, czekaj, czekaj, czarny. Nie, ja, ja tu widzę siebie.
Ja chcę... Nie, ja tam wchodzę.
Nie, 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 nie wchodź tu! To nic nie widziałeś?
Nie.
Czekaj, wejdziemy tutaj w nocy. Chodź, chodź na razie do mnie.
A czemu nie możemy teraz?
No bo pewnie ktoś tam jest. Wejdziemy, jak ktoś będzie spał.
A ja jestem ciekawy.
Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak już będzie noc. Dobra, słuchajcie, nastała noc. Czarny śpi, ale to jakoś dziwnie śpi. Głowę mu widać. Tak, czarny, wstawaj.
Co?
Ej, bo ty masz nogi w poduszce.
Nie, dobra. O kurczę.
Musimy misję. Patrz, tutaj już w ogóle mój pluszak, który kupiłem. Idziemy na tą misję, idziemy znowu do tego domu.
Boże, dobra, idę.
Masz jakąś, masz jakąś broń?
Ja mam tylko wędkę.
A, to chyba to broń macie.
Bo ja łowiłem rybki u mnie na podwórku.
A, jak na podwórku basen?
Nie, ja przecież mam dostęp do rzeczki.
A, no jo. A musimy zrobić pojedynek, kto, zro- kto złamie więcej ryb.
No, możemy takie.
Musimy zrobić.
Ale to, ale to musimy jakieś tropikalne ryby, a nie takie.
Dobra, line S cztery, main entrance. Idziemy znowu metro.
Musimy tam pójść. W nocy jest jakoś strasznie w tym mieście.
Musimy. Nie, świeci się. Idziemy po tym domu. Jest to?
Gdzie on?
Tak.
No to chyba ten.
Jesteś gotowy? Wchodzimy.
Ja wchodzę. Dobra.
O, o kurde, o kurde, patrz.
O kurczę.
Patrz. Ej, ej!
O Jezus!
To jest.
Ja się boję.
Jesteś, ty tutaj jesteś, ty grasz na komputerze.
No to jesteś ty!
Jak ja? O nie.
No tutaj jest jeszcze...
O nie.
To są inne zdjęcia, Golemuś, Golemuś!
Nie, czekaj, o kurde, co to jest?
No to jest twój dom?
Chcę jakieś tabliczki czarne, przeczytaj to.
Gdzie? Nazwa Golemuś. Jest mądrzejszy niż ten drugi. E,
A, ale czemu ty robisz? To nie moja wina.
e, dobra.
Nagrywa na ety.
E, nagrywa na ety.
Informacje, kolejne tu są jakieś. O Boże, to jest jakiś to jest psychofan czy co?
Jest głupi i dziwny.
Ej, nie, spokojnie, to pewnie jakiś hejter. A coś to, to jest ten youtuber, a tutaj? Ten?
E, pozbyćcie się ich. Ale my jesteśmy tylko czy nie?
Właśnie, ej, a co jest u góry?
Bez kitu, bo jeszcze góra jest. Dobra.
To jest zasłonięte.
Tutaj jest.
Ale patrz, on tutaj ma widok na nasz dom.
Lepiej tak możemy. Aaaa! O Jezus!
Ja nie, ja nie mogę po prostu.
Widok na dom gdzie?
Musimy, ta, musimy stąd uciekać.
Dobra, bo się robi dzień tak powoli.
Chodź do mojego domku.
Dobra, idę. Where are you? Where are you? Dobra. A mam dzisiaj ten anielski w szkole. Anielski. No bo tu jakiś brzydki pan!
A nie. Chodź do mojego domku, szybko.
Szybko, bo jakiś brzydki pan mnie goni.
Musimy się dowiedzieć, kto, kto to pisał.
On jest zboczony bardzo.
To.
No jakiś dziwny pan zielony. Już jestem.
Nie no, patrz, ale ciągle widzę ten dom.
No bo on jest naprzeciwko nas, ja się boję. O, mleczko!
Smakuje ci zupka?
Mleczko!
Smakuje ci zupka?
Mleczko bardziej.
Też. No to chyba zakończymy. I no, musimy następny raz się dowiedzieć to, kto jest tym youtuberem, który jakby ma w sumie teraz i chce, jego cel to jest pozbycie się nas. Więc czarny, no, pożegnaj się.
Pa!
No.